Wierzę na peron jak towar na rejon. Pionki się dzielą, się kleją. Kleją się dupy, patrzą się typy. Może się skończyć aferą. Szybko wyłapał na ryj, bomba na banie. Kończymy balet. Najlepszy budzik syreny nad ranem. Na sobie sprawę, jady jaguarem. Na całej pizdzie przed fotoradarem. Nie lubią mnie typy, a kochają fanki. Biory oryginały, pierdolę plastik. Siory na karki, złote zegarki. Tresowe styl na systemie Nike. Miejska dżungla zawija kumpla? Gdzie zawija Na mam kundla W kieszeni gotówka. Miejska dżungla, kumpla? zawija kumpla? Nas zawija kumpla. W kieszeni gotówka. Lubię zawija kumpla. gotówka. zawija kumpla? Gdzie zawija kumpla. Gdzie zawija kumpla. Gdzie zawija kumpla. Gdzie zawija kumpla. Gdzie zawija Odchodzę do nich sam, wystraszeni są gorylę. Chleba, chleba, łapaj bochen chleba. Chcę do kozaki, dla nich serca już nie mam. Nie ma że boli, stawaj do walki, łamane ręce, obite te czaszki, mam